Witajcie na kanale Tarot Logys. Z tej strony Gozyl i zapraszam Was na podróż w związki numerologiczne numer 3. Za chwilkę Wiedźma Jana opowie nam o meandrach tychże związków. Zapraszam. Cześć Jana.
Cześć, cześć! Witamy na naszym kanale. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej relacji trójkowej. Co to właściwie znaczy? Jak ją obliczyć? Dla przypomnienia, jeżeli chcecie wiedzieć, jakiego rodzaju pod względem numerologicznym, energetycznym tworzycie relacje, musicie sumować swoje drogi życia. Czyli najpierw dodajemy jednej osoby dzień, miesiąc, rok urodzenia, aż do utworzenia pojedynczej cyfry. Następnie robimy tak też z naszą parą, też jej dzień, miesiąc i rok, też do jednej cyfry. Mamy już dwie cyfry, sumujemy je i wychodzi nam, jaką tworzymy relację pod względem numerologicznym, energetycznym. A więc jakie drogi życia tworzą relację trójkową? A więc wszystkie numerologiczne jedynki z numerologicznymi dwójeczkami, numerologiczne trójeczki z numerologicznymi dziewiątkami, numerologiczne czwórki z numerologicznymi ósemkami, numerologiczne szóstki z szóstkami i numerologiczne siódemki z piątkami. Po sumowaniu tych dróg życia otrzymujemy 3 i na tym dzisiaj się będziemy skupiać. A więc na numerologicznej relacji trójeczkowej. Jaka jest ta relacja trójeczkowa? Generalnie trójka to jest radość życia, trójeczka to jest lekkość życia, trójeczka to jest cieszenie się życiem. Związek trójkowy zdaje się, że jest związkiem bardzo płynnym, bardzo lekkim, bardzo przyjemnym. Tworzycie bardzo przyjemne relacje. Nauką dla związku trójkowego może być wzajemna komunikacja, bo trójka to też jest komunikacja, to jest wyrażanie siebie. Nauką dla związku trójkowego będzie wzajemna komunikacja. Uczenie się takiej komunikacji, aby pozwoliła Wam wzajemnie wyrażać swoje potrzeby w sposób jasny i jednocześnie nie raniąc drugiej osoby. Trójkowy związek zdaje się, że jest bardzo pogodny, radosny, taki słoneczny, ale tutaj uwaga, możecie mieć problem ze stabilizacją materialną. Związek trójkowy, związek bardzo kreatywny, tak jak ten obrus tutaj przygotowany. Kolorowy, radosny, słoneczny. Trzecia to jest czakra splotu słonecznego. Zobaczymy, co te karty Wam powiedzą. Może coś więcej. Oczywiście to są bardzo ogólne informacje. Mówimy o ogólnej informacji. Jakbyście chcieli wiedzieć dokładnie, jaki tworzycie indywidualnie związek, no to trzeba by było się już przychylić, sprawdzić dokładnie, indywidualnie. Dobra. Ogólna informacja, czyli Wasz sygnifikator.
Co z przeszłości? Prosi się jeszcze o uwagę. Co w przyszłości niedalekiej? Co stanowi trzon waszego związku? Dobra, już wiem. I rada. Sygnifikator. Główna energia waszego związku aktualnie. As kielichów. Co z przeszłości? Prosi się o uwagę. Umiarkowanie. Co w niedalekiej przyszłości? Co przed wami? Księżyc. Fundament waszego związku. Cztery kielichy. I rada cesarzowa. Zdaje się, że jesteście związkiem, który mocno, bardzo zależy Wam na sobie. Wasza relacja dla Was jest bardzo ważna. Też w tym związku jest duża wrażliwość, ale też dużo miłości. Za Wami jest czas być może takiego zatrzymania się trochę. Czas, kiedy mieliście poczucie, że nie rozwijacie się w tym związku, że stanęliście w miejscu. Czas taki umiarkowanie. To jest karta, która mówi o takiej równowadze, ale też może wskazywać, że stanęliście w miejscu, że mieliście poczucie, że się nic nie dzieje, nie ma rozwoju w waszym związku. Fundament waszego związku to są cztery kielichy. Fundament waszego związku, to co was spaja, to co was trzyma, to co was podtrzymuje, cztery kielichy. Trzeba czytać tą talię trochę inaczej niż standardową talię, czyli standardowe znaczenie czterech kielichów. Ja mam poczucie, że spaja Was w dużej mierze Wasza przeszłość, a dokładnie moment, kiedy się poznaliście, kiedy byliście dla siebie wzajemnie wsparciem. Mam takie poczucie, że część z Was była pogubiona, dopóki nie spotkała drugiej osoby, dopóki się nie poznaliście. Może były takie sytuacje, gdzie nie wiedzieliście, co dalej ze sobą zrobić, jaką drogę obrać, dopóki nie poznaliście tej drugiej waszej kochanej połówki. I oboje byliście w takich sytuacjach. Podobne doświadczenia być może was zbliżyły, Podobny etap w życiu, jaki mieliście. Połączyliście się, poznaliście się i postanowiliście, że dalej idziecie razem, będzie łatwiej we dwoje. Łączy Was duża miłość, bardzo dużo emocji. Wspieracie się wzajemnie. Co przed Wami? Przed Wami karta Księżyc. Zapowiada to być może troszeczkę gorszy czas, gdzie być może Wasz związek będzie poddany próbie. Pamiętajcie, że kiedy zapada noc, rzeczy, sytuacje wyglądają inaczej niż w rzeczywistości. Nie podejmujcie w najbliższym czasie radykalnych decyzji dotyczących Waszego związku. Powstrzymajcie się od wiążących decyzji. Próbujcie przejść razem przez czas tej nocy. Bądźcie dla siebie łagodni. Pamiętajcie, dlaczego się zeszliście, dlaczego postanowiliście iść tą drogą wspólnie. Dbajcie o siebie wzajemnie i nie wyolbrzymiajcie problemu. Tutaj będzie potrzebny taki zdrowy dystans. Ważne, żebyście pamiętali o wzajemnych uczuciach, jakimi siebie darzycie. Karta Rada Cesarzowa też jakby to potwierdza, a dodatkowa informacja z karty Rady: jak najwięcej czasu spędzajcie razem na łonie natury, gdzie możecie się wyciszyć, gdzie łatwiej będzie pozbierać myśli i skołatane uczucia. Idzie wiosna, już niedługo, więcej słoneczka powinno być, więc korzystajcie z tego dóbr natury, z dobra natury, z dobrostanu, który daje nam natura. Dbajcie o siebie, moje kochane trójeczki. Jeszcze wezmę, przygotowałam tutaj sobie obok talię Aniołowie i Przodkowie. Poproszę ich o słowo dla Was. Ja tę talię to ja biorę tak intuicyjnie. Dzisiaj do mnie tak krzyczała. Mam w swojej kolekcji trochę tych talii i nigdy wcześniej nie wiem, nie planuję tego. Nie wiem, jakimi kartami będę się posługiwać. To intuicja. A więc talia Aniołowie i Przodkowie. Prosimy o słowo, słowo, słowo dla związków trójeczkowych. Góry. Nie ustępuj. Czyli takie potwierdzenie tego, co Wam mówiłam. Jeżeli się zdarzy trudniejszy moment w Waszym związku, przyjdzie ta przysłowiowa noc, ważne jest, żebyście pamiętali, że to jest przejściowe, to jest tylko przez chwilę, że to minie. Pamiętajcie, dlaczego spotkaliście się, co było na początku. Nie zapominajcie o uczuciach wzajemnych i nie podejmujcie radykalnych decyzji w swoim związku. Przeczekajcie to. Wzajemnie się szanując, kochając, okazując sobie ciepło i miłość. Nie ustępujcie. Dzięki. Do zobaczenia.
I na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy do kolejnych produkcji spod stajni Tarot Logys. Zasubujcie, zasubskrybujcie, obserwujcie. Zapraszamy.